Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays.
Ty, perełka i masz oklep na ryj, śmieciu. Już mój koksa opierdolił już.
Tu kopią na awko wszyscy, nie?
No.
Ej, w ogóle to nie były typy, to były zombiaczki.
Ja swojego opierdalam ostro. Cyknąłem perełkę do niego do pokoju.
Dobra, ja im skrzynki opieprzą w takim razie.
Dwa typy są do góry, to Łukasza X pompy.
Niech się biją.
Muszę podrapać. O.
Dobra.
Gdzie mi spierdalasz? Ty! Ze własnego pokoju chcesz uciekać? Nie wyjdziesz mi stąd, kurwa.
Ładuj go, ładuj go, ładuj go.
Ja tu cię w turbo naduję, nie ma ucieczki stąd.
Dobrze, dobrze, ładuj go, ładuj go, pięknie.
Już koks się skończyły? Już refil opierdalasz?
No kurde, to jest Stevie, nie bez seta, no mówię.
Mój już perełki cyka. Patrz, jaki szalony! Już się wysypał.
Patrz, nara, dobra, patrz.
Ty, seciki darmowe!
To jest wbita do typu, no.
Porzuca ten też na dołączenie.
Cały secik kolejny.
Typek do mnie na MSG, do którego chce się wbić ten. Do którego chce się wbić do pokoju, jestem twoim fanem.
Ta!
No. No otwórz mi tu. Uwielbiam twoje filmy. To otwórz mi.
Czemu się nie boję?
Ty może mi otworzysz, ma kilo w łapce.
Ile ja plus za niego dostałem?
A się TNT wysadzać?
Tak.
To patrz to. Cyk, jedna perełka. Gdzie ma Endera typek? Biorę 5 perełek. Wymiana. Kupuję sobie jajko creepera.
Cyk, perełki do eku kolejne. Hop. Siemano, ziombel. Idź te kopać, idź.
Poszedł kopać? Poszedł kopać.
Nie, tylko czekam, się odwróci, będzie kopał. No ziomek, idź kopać, naprawdę. No dobra. Shiftujcie, może pójdzie kopać.
Rzuć mu koksa i tyle. Ej, macie różdżki?
Tak.
Dobrze.
Jakiś typ się chyba wysypał po kilo.
A, dostał hita, kurwa. Łap jeszcze jedno złoto.
Dobra,
To dawaj, to nie będzie mógł lognąć.
Typek tam jest kolejny.
stawiaj to, stawiaj to, stawiaj to.
No patrz to.
Nie będzie mógł lognąć teraz, bo go uderzyłeś.
Przesuń się.
Właśnie, stawiaj to.
I wbita. Dziękuję bardzo, perełki poszły.
Brawo.
Dziękuję. Miło poznać, <laughs> Emislot jestem. <laughs>